Zakopiańska Wielka Krokiew była dziś areną zmagań o Mistrzostwo Tatrzańskiego Związku Narciarskiego w kombinacji norweskiej sprincie. Zawodnicy tylko raz skakali, a najdalej lądował oglądany Rafał Śliż. Jego rezultat to sto dziewiętnaście metrów. Chwila odpoczynku i bieg na pięć kilometrów. Prowadzący Rafał Śliż, numer startowy jeden, miał trzydzieści dwie sekundy przewagi nad Danielem Bachledą, numer startowy dwa, i trzydzieści siedem sekund nad Józefem Zygmuntowiczem, numer startowy trzy. Rafał Śliż jest lepszym skoczkiem niż biegaczem, ale ta przewaga okazała się wystarczająca. Rafał Śliż na mecie, drugi Daniel Bachleda, a trzeci nieoczekiwanie Słowak Michał Przemko. Odbył się także otwarty konkurs skoków o Mistrzostwo T Z N-u, oczywiście bez kadrowiczów udających się na turniej czterech skoczni. Wygrał zdecydowanie Krystian Długopolski, skoczył sto dwadzieścia cztery metry i teraz sto dwadzieścia osiem i pół metra. Drugi Grzegorz Śliwka, a trzeci Wojciech Skupień.